Tu MDTV. Wygrałaś. Powiedz, jak się czujesz. Teraz i jak się czułaś, zanim weszłaś na scenę.
Zanim weszłam na scenę, byłam bardzo stremowana, bo pierwszy raz oczywiście, ale teraz już okej. Teraz wiem, że już...
Wyglądałaś bardzo dobrze. A powiedz mi, czy to jest taki twój debiut i trenerski, i startowy, czy ktoś cię prowadził?
Startowy mój jest debiut oczywiście, a prowadzi mnie mój mąż Marcin Jabłoński. Jestem sama trenerką też w klubie Aplauz.
Mhm.
Także po części jest to debiut, po części nie. Bo debiut na scenie, ale jeżeli chodzi o trenera, nie.
A myślisz teraz o Mistrzostwach Polski?
Tak.
To życzę ci powodzenia. Będę trzymał kciuki. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję.